Cześć drodzy widzowie, z tej strony Miko Liko dwa sześć trzy i dzisiaj zagramy sobie w C S G O. Już przegrana? Hm. To znaczy ja dopiero weszłem, a już przegrana, dobra. Zostawcie suba z, z Miko Liko dwa sześć trzy. Dzisiaj zagrajmy sobie w C S A. Jak widzicie, no szybko się zaczęło. E, no, e, zostawcie oczywiście subika z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco z moimi filmikami. Oczywiście łapka w górę, żeby nie przegapić żadnego z, mojego, z moich odcinków z C S A i no innych gier, których na pewno też się może, może zaskoczę was jaką, jakąś fajną gierką, na przykład może kiedyś was zaskoczę, będę nagrywać Fortnite'a, ale to kiedyś. To kiedyś Fortnite, później Fortnite. E, dzisiaj też będzie odcineczek z... Dzi- dzisiaj też będzie odcineczek z... Nie, dzisiaj nie będzie żadnego <laughs> odcineczka, co ja gadam, zamyśliłem się. Dzisiaj będzie to jeszcze ten, już nie... Dzisiaj będzie tylko odcinek z C S A i no też będzie dzisiaj ko-, odcinek z C S A. Tylko że jeszcze dzisiejszy odcinek będzie z naszym gościem, którego pewna, zapewne znacie, znanego pod pseudonimem Zetix, czyli Patman sześć. Tam ze mną nagrywał Speedbuildersy. Dobra, e, wybieramy tych. O, ale fajna broń. Dobra, wybieramy antyterrorystów. Antyterroryści to mój żywioł. Ale ładna ta mapa, naprawdę piękna. To znaczy graficznie to jest bardzo ładna. Ajajaj. Na szczęście to była tylko rozgrzewka. Dobra. E, na początku tylko się pistolety kupuje, co najgorsze. A jeszcze granaty. Granaty. Dobra, może być dymny. Idziemy. Dobra. Nie, ja... Ej, co ja zrobiłem? Czy ja opuściłem ten pistolet? Kurde, ko- i po kolejny muszę iść. A nie. O, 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 dawaj mi to. Kurna. Jeszcze raz ten pistolet. Muszę, no nie. No i jak sobie zrujnować rundę, rundę w dziesięć sekund. Cóż, to nie była moja szczęśliwa runda. Szczególnie kiedy nie miałem mojego ulubionego pistoletu, który załatwia na dwa hitsy. Dobra, granat, pistolet, karabin, mój ulubiony. Dymny, dobra.
Granat. Dobra, ja się tutaj tak ustawię. No kurde, nie zasłaniaj mi celownika, typie. No i no głupek, ten, tutaj tak blisko Mołotowa rzucił. Co? Jak? Ej, ja się pytam, ja, I, A, K, jak? Jak to możliwe? Typo chyba albo jest cheaterem, albo jest cool graczem, ale ja podejrzewam, że cheaterem, no niestety. Nie, dobra, mi nie zależy na wyniku, mi zależy tylko na zabawie, a nie, że o kurno, przegrywamy, o wy jesteście głupkami, nie, nie nadajecie się na te, na antyterrorystów, idźcie, idźcie na sprzątacza kibli. Pewnie, ja tak, ja tak nie ten. Dobra, idziemy. Granat zaczepny, już przynajmniej te granaty daleko lecą. Dobra, jeden zabity. Przeładowuj. Pokaż mi jego broń. Aha, on miał ten karabin, to... Aha, ten karabin to jest bardzo popularny. To znaczy jest ten karabin, jak to cool jest. Zabiłem tylko jedną osobę. Oni są cool graczami po prostu, nie? No podłóż bombę, jaki kod? Jeszcze bomba podłożona, no to nieźle. Dobra. Granat. Idziemy. Najpierw wyciągam, albo nie, pobiegnę inną trasą, co mnie to? Niech tamci się martwią. Teraz, to znaczy po prostu teraz na odwrót. Przynajmniej teraz wiem, jak się otwiera drzwi. A to ten sam mnie zabił teraz.
Ej, widzieliście to, co on zrobił? Tak się jakby, tak się jakby tak zakręcił, to, to znaczy, że on jest cheaterem, ale już przynajmniej deadł. Cheaterzy też mają prawo deadnąć. Jak mają... Bo jest taki jeszcze cheat, cheat na tego, że na god mod jakby, tak jak w G T A jest god mod, to też tam jest nie god taki mod. E, dobra. To też, też tam jest taki god mod, jakby. Że po prostu strzelasz, strzelasz w niego ile wlezie, a ten i tak czy z granatu, czy z bazuki najpotężniejszej na świecie nie zginie. Tylko jedyne co to będzie mieć sadzę po wybuchu. Kurna. Ślepa uliczka. I tak już tam. Widzę typa, który chciałby na sto procent tutaj. Aha, snajperka. Tu, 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 tu. Jestem w C S A taki noob. Naprawdę, taki noob, noob. Noob, noobski. X D. Terroryst win, dobra. A jak mówię, jak już mówiłem, słaby jestem w C S A. Muszę jeszcze potrenować. Chcę coś mogę kupić? Nie, wabik kupię, a co mi tam? Wabik i dymny. To jest dobry skład chyba. A, czyli po prostu on wabi, czy po prostu tak gówno działa na to wszystko? On przecież nie wabi. Gdzie ja rzuciłem tego granata wabika? Co? Ui! Ale coś mi w tych meczach nie idzie. Tu, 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 cze, tu, pa, pa, ta, ta, ma, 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 ja, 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 ba, ja, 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 ja. No, zawsze na tej mapie. Ja nie lubię tej mapy, naprawdę. Bo nie dość to jest duża i bardzo i trudna dość do zapamiętania. A chyba taką level hard do zapamiętania, że tak to ujmę, to jest y, mapa y, y, mapa Office. Bo ona po prostu grałem sobie z kolegą, właśnie tym y, znanym jako właśnie Patman sześć. Grałem sobie z nim właśnie.
Yy, no, grałem se z tym właśnie osobnikiem. Dawaj, zabij go, no proszę. Jest! Nie, jeden. Jej, jeden, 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 pięć. Chociaż to nie jest duży wynik, ale no dobra. Pap, pap, do tu, tu, tu. A co mi tam? Zaryzykuję. Ktoś mi pomoże? Nie? Okej. Nie, ja tam nie idę sam. Ja tam pod, pod żadnym pozorem sam. Jak już tam mam iść, to ja już nie idę. Ze snajperką chodzę. Nie ma ich, czysto chyba. Nie, tak się też da chodzić. Bez komentarza tą sprawę zostawiam. Uuu. Dobra, idę. Może ta broń się mi jakoś się mi jakoś spodoba. Albo pójdę na B. Idę na B. Przynajmniej mam do tej broni celownik. Idę powoli, żeby mnie nie wykryli. Jej. Już? Szybcy są. Widziałem tam typa. Co? Sorry, że tak się wydzieram, ale że co?
Ja bym go prędzej zabił. Nie żeby coś, żebym się już po prostu wkurzał. Ale no wiadomo, nie? Bo rzeczywiście typu ma cheaty. Kto wie? Nikt mu nie sprawdzi. No chyba, że, że nasz mecz oglądają ci, yy, ci założyciele tej gry, choć to mega mało prawdopodobne. Tylko, tylko siedmiu osobom się, tylko się w siedmiu meczach oglądali ci. Nawet raz się zdarzało, że twórcy nawet grali w niektórych randomowych meczach z innymi ludźmi. C S A. Co jest? Czemu mnie? Co jest? No nie, znowu internet głupi. No zobaczcie jak ja ten, jak ja, jakbym był jakimś cheaterem teraz schodzę. No. Kurde, no i co gdzie mnie tepło teraz, co? Może... Może na własnej rozrywki przestanie mnie banować, co? No widzicie, nawet jednej rundy nie można skończyć iks de. Chyba jak już przegra jedną rundę, to po prostu już taki spoceńcy, tamto to był spoceniec level jeden, tam, a, dru, a teraz to są spoceńcy level, level, level dwa. Ciekawe co by było, gdyby było wyrównana szansa. Po prostu by... O! O nie, teraz wie, ich większy poziom spocenia się włącza. Przygotować się. Ale i tak niestety muszę kończyć odcinek. Więc oglądaliście miło, więc oglądaliście Miko Liko dwa sześć trzy. Nara, cześć.